Stowarzyszenie napisało projekt w dwa tysiące trzynastym roku o fundusze europejskie. Otrzymaliśmy takie fundusze na szkolenia odnośnie gastronomii, ogrodnictwa, informatyki dla osób niepełnosprawnych, intelektualnie wykluczonych społecznie. Po części już zostały zrealizowane praktyki odnośnie gastronomii, praktyki odnośnie zagospodarowania terenów zielonych. Obecnie prowadzimy jeszcze szkolenia informatyczne. Z dwudziestu uczestników, którzy tutaj odbywają te szkolenia, później po zakończeniu projektu, żeby znalazło pracę na otwartym rynku pracy. I stowarzyszenie już podjęło takie działania i zapewni tym czterem osobom pracę, którzy wyjdą na otwarty rynek pracy.
My ten projekt wymyśliliśmy dlatego, żeby jakby dalej mogli oni podnosić swoje kwalifikacje, umiejętności i wejść na rynek pracy, bo niektóre osoby jakby mają takie zdolności i predyspozycje, żeby dalej wejść na rynek pracy i na nim funkcjonować. Prowadziliśmy seminaria dla pracodawców, żeby podnieść ich świadomość, jak cenni są w niektórych pracach właśnie osoby niepełnosprawne intelektualnie, które na przykład wykonują pracę jakby ciągle, powoli do niektórych rzeczy się nadaje, nadają, gdzie na normalny człowiek jakby nudzi go taka praca, a osoba niepełnosprawna intelektualnie bardzo dobrze się w takiej pracy właśnie sprawdza.
Myślę, że już przykład tego mamy na naszym rynku lokalnym, kolskim, bo też ta grupa osób niepełnosprawnych rozpoczęła niedawno prace związane z pielęgnacją parku miejskiego, który żeśmy też wspólnie jakoś przygotowywali. I na dzień dzisiejszy widać chyba pozytywne efekty, że jest to na tyle praca w miarę i prosta i, i w której przedmiotowo prace są wykonywane przez osoby niepełnosprawne, ale dające sobie ze z powodzeniem radę w tego typu działaniach. Myślę, że jest potrzebny jednak nadzór merytoryczny, permanentny, jakby w miarę bieżący. Nie mówię, że stały obok tej osoby. Można je spokojnie zostawić i dać, dać im zadanie i one doskonale sobie z tym zadaniem radzą w tego typu robotach ogrodniczych, pracach porządkowych. Natomiast rzeczywiście no, każdy ma inny rodzaj, każda osoba ma inny rodzaj schorzenia i warto znać te cechy danej osoby, tak? Na co należy zwrócić uwagę, co się może zdarzyć, jak w pewnych sytuacjach należy zareagować, aby sama sobie i nikomu nie zrobiła krzywdy.
Grabili liście, przesadzaliśmy drzewka, no i Kwiaty sadziliśmy.
Zatrudniliśmy osoby. Najpierw oczywiście przeprowadziliśmy szkolenia trzymiesięczne dla grupy dziesięcioosobowej, z czego no wybraliśmy osoby, które najbardziej radziły sobie w tym projekcie. I te osoby będą pracowały u nas przez jakiś czas i myślę, że sobie poradzą. Przez trzy miesiące uczyliśmy wszystkiego od podstaw. Był nadzór oczywiście B H P-owca, mistrza kucharza, także wszystko, wszystko było pod nadzorem. Oczywiście stopniowo, jak nabierali praktyki i umiejętności, te osoby coraz częściej zostawały bez opieki, znaczy w cudzysłowie bez opieki oczywiście, same wykonywały powierzone zadania. Część z tych osób wywiązywało się bez zastrzeżeń, no niektóre niestety troszkę więcej czasu potrzebowały do tego, żeby przyswoić tą wiedzę i umiejętności.